Gdybym zadał taką prostą zagadkę, na którą pewnie większość z nas znałaby odpowiedź, czy Ziemia kręci się wokół Słońca, czy Słońce wokół Ziemi, być może tylko najmniejsze osoby mogłyby się pomylić. Wiemy doskonale, że jest inaczej niż widzimy. To nie Słońce krąży wokół Ziemi, ale to Ziemia krąży wokół Słońca. Jeden z pierwszych, którzy to odkryli, był Mikołaj Kopernik, który zmarł w tysiąc pięćset czterdziestym trzecim roku. On był z powołania księdzem duchownym. Zajmował się głoszeniem Słowa Bożego, sprawowaniem sakramentów i prowadzeniem innych do Boga. Ale jedną z jego pasji było oglądanie ciał niebieskich, planet, gwiazd, księżyca. I mając około czterdziestu lat, odkrył różne rzeczy, znaczy wydał pierwsze swoje jakieś rękopisy, które mówiły o tych jego odkryciach. Później, mając sześćdziesiąt lat, był tym, który w Rzymie miał jakieś wykłady, o których też papież, wiedząc, co naucza, nie sprzeciwiał się temu. I dopiero pod koniec swojego życia, mając prawie już siedemdziesiąt lat, wydał książkę o obrotach ciał niebieskich, która właśnie zawierała te jego odkrycia. W dniu swojej śmierci dopiero otrzymał pierwszy egzemplarz tej książki. Mówię o nim, ponieważ te idee, te sprawy, które gdzieś odkrywał, kiełkowały w nim, tak jak w dzisiejszej Ewangelii, ziarno rzucone w ziemię. Ono wzrastało, wzrastało, wydało w końcu kłos i wspaniały plon. I kiedy przeglądałem taką książkę o stu najbardziej wpływowych osobach na dzieje ludzkości, to jedynym Polakiem, który tam się znalazł, właśnie był Mikołaj Kopernik na dziewiętnastym miejscu. Dzięki swoim odkryciom i temu ziarnu, które wrzucone w ziemię przez to, co odkrył, zaczęło zmieniać ludzi myślenie, że nie Ziemia jest płaska, że kręci się wokół Słońca, ale jest inaczej, że prawda jest jeszcze piękniejsza, jeszcze wspanialsza. Warto zadać sobie pytanie, jakie idee w nas kiełkują, czym my zajmujemy się, przejmujemy, bo wiele osób sieje na glebie naszych serc. Oglądamy telewizję, czytamy prasę, jesteśmy w kościele, nasi nauczyciele, wychowawcy, przodkowie. Nieustannie dokonuje się zasiew różnych dobrych, no i złych niestety rzeczy. To myślę, że doceniają szczególnie rodzice, dziadkowie, wychowawcy, którzy czasami muszą kolejny i kolejny raz powtarzać to samo i to ziarno dobrych słów marnuje się. Dziecko, młody człowiek nie rozumie. Na szczęście Jezus daje nam dzisiaj nadzieję, że to ziarno ma taką w sobie moc, że w dzień i w nocy, gdy się czuwa i gdy się śpi, to, co siejemy dobrego, Słowo Boże, samego Jezusa, To ono w człowieku gdzieś kiełkuje, rozwija się i zmienia nasze podejście. Takim czasem zasiewu były misje parafialne, które mieliśmy okazję przeżywać tydzień temu. I warto zadać sobie pytanie, co z tych misji zapamiętaliśmy? Jakie ziarno w nas zostało? Niech każdy sobie odpowie. Bo były takie osoby, które codziennie przychodziły na nauki i pozwalały, by Bóg siał na glebę naszych serc. Ale inne powiedziały, nie mam czasu. Inne przyszły raz, kiedy mogły, kiedy jakoś się nadarzyła okazja. Niech każdy sobie odpowie, co dobrego one zostawiły, co jakoś w nas zostało. I warto uważać, żeby nie wejść w taką pokusę, by myśleć sobie, ładnie mówił, nudno mówił, wzruszyłem się, łzy się potoczyły, czy też zrobiło mi się radośnie. Bo wtedy zostajemy jakby na powierzchni. A najważniejsze jest, co Pan Bóg mi powiedział, do czego mnie zaprosił. Czy może mam więcej się modlić? Czy może mam gorliwiej przyłożyć się do nauki? Czy może mam coś zrobić, czego, co odkładałem? Co to jest? Święty Grzegorz Wielki napisał kiedyś, że można porównać sianie ziarna do takich etapów, że jeśli ktoś nam powie dobre słowo, Słowo Boże, to jest jak ziarno wrzucone w ziemię. Wtedy rodzi się pragnienie. A może bym się więcej pomodlił? A może bym coś dobrego zrobił? Później pojawia się źdźbło i wtedy zaczynamy to robić, czynić dobro, spełnić dziesięć przykazań. Później, gdy jest większe, to jest kłos. Wtedy jakby na sto procent swoich możliwości realizujemy to, do czego Pan Bóg nas zaprosił. No i później dorodny, dojrzały kłos, który jak się nie zbierze, to sam się rozsieje. To wtedy człowiek jest dojrzały w miłości, dojrzały w wierze, dojrzały w właściwym postępowaniu. I warto pytać, jaki jest etap tego, co usłyszeliśmy. Czy przypadkiem ptaki nie wydziobały, troski codzienności nie przygłuszyły tego słowa. Ja powiem szczerze, że z tych misji parafialnych szczególnie trzy rzeczy utkwiły mi mocno w pamięci. Pierwsze to nauka, w której ojciec misjonarz mówił, że jesteśmy wierzący, ale często postępujemy tak, jakbyśmy nie wierzyli. I wtedy zadać sobie trzeba pytanie, czy ty prawdziwie wierzysz? Czy ty wierzysz w Boga i żyjesz, i wierzysz w życie wieczne? I to bardzo gdzieś mocno dotknęło mojego serca. Drugie to był moment, kiedy było poświęcenie krzyży. Może bardziej niektórzy, kiedy był moment odnowienia sakramentu małżeństwa, no ale to akurat mnie nie dotyczy. I Bogu dzięki, każdy ma swoje powołanie. Kiedy krzyże braliśmy do rąk, kiedy było ich poświęcenie, kiedy misjonarz mówił o wartości cierpienia, gdy byli chorzy, że to wszystko ma sens, co przeżywamy.
I trzecia rzecz, kiedy w Jabłonowie bardzo mocno padły słowa, że droga, która nie prowadzi do kościoła, jest drogą donikąd. Człowiek, który nie idzie do kościoła, prowadzi, idzie donikąd. I nie chodzi tylko o sam budynek, ale jakby kierunek swojego życia. Czy to, co robię, prowadzi mnie do Boga, czy jest jakieś byle jakie? A ty, co zapamiętałeś? Co utkwiło w sercu? Bo to ziarno rzucone ma teraz wzrastać, rozwijać się. Ono w sobie ma moc, jak to ziarno gorczycy w dzisiejszej Ewangelii dalej. To ziarno gorczycy ma średnicę jednego milimetra, ale przy dobrych warunkach rozrasta się do czterech, trzech czy pięciu metrów wielkości jako drzewo, a pień jest jak u naszej sosny. I tak samo w nas. Czasami nie widzimy zewnętrznie, że ktoś się nawraca, że ktoś zmienia postępowanie, ale to Słowo Boże daje nam nadzieję, że gdzieś wewnętrznie coś dobrego zasianego to kiełkuje, rozwija się i z czasem przyniesie plony. I dlatego warto wierzyć w moc Słowa Bożego, w to, co do nas Pan Bóg mówi na kazaniach, a szczególnie na misjach świętych. Ostatnio czytałem o takim pijaku, którego właśnie życie zmieniło się dzięki Słowu Bożemu. To był rosyjski żołnierz, młody, ambitny, bardzo taki zaradny, towarzyski, no ale niestety e, miał wielu znajomych, z którymi razem pili. I pili tak dużo, że zaczął się awanturować po tym pijaku, wstawiać swoim, swojemu dowódcy. W kolejnej takiej awanturze zdegradowali go do zwykłego żołnierza. I próbował jakoś tam się leczyć, ale nic nie dawało skutków. I któregoś dnia przez jego miejscowość, gdzie stacjonowali, przechodził pewien mnich e, prawosławny. I widząc, że ten młody chłopak jest taki smutny, spytał go, co ci jest? A on opowiedział jego swoją historię. Wtedy ten mnich powiedział, mojego brata spotkało coś podobnego, też pił na umór, ale uratowała go Ewangelia. Ktoś mu poradził, żeby kiedy zachce mu się pić, przeczytał jeden rozdział z Pisma Świętego. Gdyby mu się jeszcze bardziej chciało pić, no to nie drugi, trzeci. Ale wtedy ten żołnierz, który to słyszał, mówi, ale ja z tego i tak nic nie będę rozumiał, tam jakiejś pobożności. A wtedy mnich powiedział, nieważne, Słowo Boże ma moc. I chociaż ty byś nic nie rozumiał, to szatan wie, co czytasz. I on będzie uciekał ze swoimi pokusami, przecież on jest przyczyną tego alkoholizmu, to w tym momencie, w tym momencie tego pijaństwa, w tym momencie te pokusy do picia będą osłabione. On tam przyjął tą książeczkę, wrzucił w jakiś kufer i Tam robił po swojemu. I któregoś dnia zachciało mu się mocno pić. I sięgnął do kufra, aby tam wyszukać pieniądze i trafił na tę Ewangelię. I tak pomyślał, a spróbuję, przeczytam jeden rozdział. Przeczytał i faktycznie nic nie zrozumiał. No ale dobrze, czytał dalej. Przeczytał drugi rozdział, trzeci i nagle zadzwonił dzwonek na alarm. I nie miał już czasu pójść po picie i wypić, bo trzeba było się tam gdzieś stawić. Uratowała go Ewangelia. Następnego dnia znowu czytał, trochę mniej mu się chciało. I kolejnego znowu, i znowu. I tak w końcu, kiedy przeczytał wszystkie cztery Ewangelie, okazało się, że już pragnienia do picia jakby wyschły i nie pije. I opowiada tę historię po dwudziestu latach już nie picia, mówiąc, że teraz codziennie czyta całą jedną Ewangelię. Albo Mateusza, albo Marka, albo Łukasza, albo Jana. Jak nie ma siły, to jego żona lub jego syn czytają mu, by każdego dnia całą Ewangelię przeczytać, bo to go chroni przed tym, by znowu się nie upijać. Zobaczmy, jak Słowo Boże ma moc. I takich historii ja słyszałem parę nawet. I w tym momencie warto zadać sobie pytanie, jeśli mamy z czymś problem, to tak ważne jest to, byśmy przychodząc do Kościoła, słuchali, co Pan Bóg do nas mówi. A jeśli już coś powiedział, byśmy to realizowali. Będąc może w domu, sięgnęli po Pismo Święte i czytali, rozważali, nawet jak nie rozumiemy, ale prosili Pana Boga, by On do nas mówił, by nas chronił. Panie Boże, Ty jesteś tym, który sieje na naszej glebie serc dobre słowo. Spraw, byśmy nie byli nigdy ludźmi oszukującymi samych siebie, którzy przypominają człowieka, który przejrzał się w lustrze, zobaczył swoje braki i odszedł. Ale gdybyśmy zobaczyli coś, czego brakuje w naszym życiu, byśmy umieli to zmienić, wcielić w swoje życie, pójść za Słowem Bożym, by ono zaczęło nas przemieniać gdzieś wewnętrznie, naszą duszę, nasz umysł, nasze słowa i czyny, by Królestwo Boże coraz bardziej w nas się zakorzeniało. Prosimy Cię, Panie Jezu, byśmy byli słuchaczami podatnymi na Twoje Słowo, by to Słowo zasiane wydało źdźbło, później kłos, by później można było rozpocząć żniwa. Amen.